Pewnie nieraz słyszeliście teksty w stylu pieniądze nie rosną na drzewach, praca nauczy cię szacunku do pieniądza, ty zasrany nie robię. Więc w tym filmie chciałem wam opowiedzieć, czego ja się nauczyłem w pracy. Lekcja pierwsza. Dieta Kwaśniewskiego jest o kant dupy rozbić. Czym jest dieta Kwaśniewskiego? Nie mam pojęcia, ale raz w pracy posłuchałem historii, jak dwóch panów rozmawiało. I słuchaj tego. Rok temu, jak byłem z Markiem na festynie, poszliśmy do jednego food trucka, to on akurat stosował dietę Kwaśniewskiego. Ja zamawiam sobie karkówkę z grilla. Yy, no i co? I on się spytał pana, czy nie mógłby mu zlać trochę tego tłuszczu z grilla do kubka. Nie ma opcji. Dokładnie tak zrobił. Wypił to i przez całą noc żygał. Ja mówiłem mu, ta dieta Kwaśniewskiego jest o kant dupy rozbić. Wydaje mi się, że gdybym nigdy nie przepracował ani jednego dnia, to wiedziałbym, że picie tłuszczu z grilla może się źle skończyć, ale tak przynajmniej mam świadomość konsekwencji. Lekcja druga. To jest gówno prawda z tym szacunkiem do pieniądza. Powiem szczerze, szacunek do pieniądza jest czymś, czego praca mnie oduczyła. Wiecie, co kupiłem za swoją pierwszą wypłatę? Nie powiem, bo nie ma czym się chwalić. To może być prawda, jeśli chodzi o kogoś, kto dostaje ogromne ilości pieniędzy od rodziców, bo wypłata może się wydawać czymś małym przy tym. Ale jeśli nie dostajecie gigantycznych pieniędzy od rodziców i chcecie zachować swój szacunek do pieniądza, to broń Boże nie idźcie do pracy. Lekcja trzecia. Palcie papierosy. Ja wiem, że to jest drogie i niezdrowe. Ja wszystko wiem, ale gdy pracujecie, to serio myślicie, że będziecie mieli przerwy? To jest praca, nie szkoła. Więc jeśli chcecie mieć raz na godzinę kilka minut przerwy, to nałóg nikotynowy jest czymś dla was. Jeśli jesteście cwaniakami, to możecie też udawać, że palicie papierosy, a po prostu palicie gilzy wypchane miętą albo melisą. Ale to jest wersja dla ryzykantów. Tak na serio to nie palcie, to jest kiepska sprawa. Jeśli chcecie mieć dużo przerw, to kolejny punkt jest dla was. Lekcja czwarta. Pijcie dużo wody, najlepiej gazowanej, gdyż jest ona bardziej moczopędna. Nie chodzi mi w tym punkcie o jakieś głupoty w stylu zdrowie lub nawodnienie. Jesteśmy poważnymi ludźmi, rozmawiamy o poważnych kwestiach. Gdy pijecie dużo wody, ale tak serio dużo, to może być tak, że będziecie musieli chodzić za potrzebą dosyć często. I to właśnie chcemy osiągnąć. Przecież nikt nie zwróci ci uwagi, że idziesz do toalety, a jeszcze gdy toaleta jest dosyć oddalona, to już całkowicie wygrałeś życie. I ktoś może powiedzieć, ale przecież najbardziej moczopędne jest piwo. Serio chcecie, żebym polecał ludziom, żeby chlali w pracy jak najgorszy sort alkoholika? Lekcja piąta. Wąchajcie klej. Nie, nie róbcie tego. Nie wierzcie w elastyczny czas pracy. Niektóre firmy podają to jako zaletę. Nie dajcie się zwieść. Według słownika synonimy kropka net elastyczny to inaczej rozciągliwy i przekonałem się o tym w dość bolesny sposób, bo sytuacja wyglądała tak. Pojechaliśmy do roboty około godzinę drogi od mojego domu, wyjechaliśmy o siódmej, dojechaliśmy o ósmej i zaczynamy pracę. I po około dwóch godzinach przychodzi do mnie szefu i mówi: Alojzy, słuchaj, sprawa jest. To jest zazwyczaj coś, czego nie chcecie usłyszeć. Dzisiaj byśmy tak zostali do dwunastej. Myślę, superancko. Zjem sobie obiad, spotkam się z kolegami i mówię, to fajnie, że tak wcześnie. Miałem na myśli dwunastą w nocy. Żartujesz chyba. I to tyle. Cześć.